Notowania akcji cyberFolks utrzymują się w korekcie, choć spółka podała rekordowe wyniki kwartalne, a w webinarze StockWatch kropka p l zarząd zapowiedział wzrost dywidendy. O komentarze co do prognoz dla spółki poprosiliśmy analityków i ich rekomendacje są zdecydowanie pozytywne. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na dzisiejszą analizę cyberFolks. Publikacja rekordowych wyników za drugi kwartał dwadzieścia cztery nie zdołała wyprowadzić na nowy szczyt notowań cyberFolks. Spółka wypracowała niemal osiemnaście milionów złotych zysku netto oraz ponad czterdzieści dwa miliony złotych skorygowanego wyniku na poziomie EBITDA, jednak inwestorzy wykorzystali to do realizacji zysków. Notowania akcji spółki, które od zanotowanego w rok po debiucie dołka wzrosły w ponad pięć lat więcej niż dziesięciokrotnie, od maja tkwią w korekcie. Jak zauważa w analizie technicznej dla StockWatch kropka p l Serhii Marampolski, w ostatnich latach kurs akcji spółki porusza się w powtarzający się sposób. Konsolidacja, wybicie i kolejna konsolidacja. Zdaniem analityka StockWatch kropka p l, dopóki ten schemat funkcjonuje, nie ma podstaw do wieszczenia końca długoterminowej tendencji wzrostowej. Tymczasem kurs akcji Vercomu podskoczył w dniu publikacji wyników o ponad osiem procent, jednak od tamtego czasu inwestorzy realizują zyski. Jak przyznaje Łukasz Kosiarski z I P O P M Securities, wyniki i Vercomu, i cyberFolks wypadły na poziomie EBITDA o kilka punktów procentowych powyżej oczekiwań analityków. Jak komentuje analityk, w obu przypadkach mieliśmy do czynienia z rekordem, ale jednak o żadnym dużym zaskoczeniu mówić nie można. Na pewno oba segmenty spisały się bardzo solidnie i nie ma się do czego przyczepić. Zdaniem Dominika Niszcza z Trigon Dom Maklerski wyniki cyberFolks i Vercomu za drugi kwartał potwierdziły utrzymanie korzystnych tendencji w ich biznesach. Jak dodaje analityk, docenić należy zwłaszcza Vercom, który pokazał trzydzieści procent wzrostu zysku na poziomie EBITDA. Vercom już od dłuższego czasu notuje bardzo wysokie dynamiki wzrostu rok do roku, podczas gdy skupiony w samym cyberFolks biznes hostingu notuje nieco słabsze, choć wciąż solidne tempo wzrostu. Jak tłumaczy ekspert Trigon Dom Maklerski, który w lipcowej rekomendacji zalecał kupno akcji cyberFolks z ceną docelową stu pięćdziesięciu złotych, wszystko dlatego, że spółka stawia na bardziej dochodowych klientów, co zresztą przynosi bardzo dobre efekty. Jak przypomina Aleksander Bożencki, analityk StockWatch kropka p l, inwestując w cyberFolks uzyskuje się znaczącą ekspozycję na Vercom. Z tego względu zdaniem analityka kluczem jest dokładnie znajomość działalności tej ostatniej spółki związanej z rynkiem C P A A S, czyli rozwiązań do komunikacji firm z klientami za pomocą jednej dedykowanej platformy. Jak podkreślał w ostatnim komentarzu specjalista, nie stawiałbym prognozy, by w najbliższym czasie cyberFolks mogło stracić kontrolę nad Vercomem, a to dlatego, że grupa nie planuje emitować akcji. Jak tymczasem zauważa Kosiarski z I P O P M Securities, na konferencji wynikowej przedstawiciele Vercomu zarysowali pozytywne perspektywy kanału komunikatorów dla Vercomu na ten moment wyżej marżowych od S M S.
Chodzi zwłaszcza o prognozy dla technologii R C S, określaną często mianem następczyni S M S, oraz o komunikatory O T T, na przykład Viber. Ten ostatni jest u nas mało znany, jednak powszechne użycie na Ukrainie czy w Bułgarii dało zdaniem analityka Vercomowi szansę na pozyskanie w Polsce klientów liderów, którzy sięgną po niego jako pierwsi. Jak dodaje specjalista, Vercom liczy, że za nimi pójdą naśladowcy, także na innych rynkach i innych komunikatorach O T T. Tymczasem w segmencie hostingowym CyberFox zapowiada przejęcia. To może być bodziec do zwyżek kursu, jak ocenia ekspert I P M Securities, który w sierpniowych rekomendacjach zalecał kupno akcji obu spółek, wyceniając jedną na odpowiednio sto dwadzieścia dziewięć i niemal sto sześćdziesiąt złotych. W czerwcu spółka podzieliła się zyskami z akcjonariuszami już piąty rok z rzędu, choć stopa dywidendy jest raczej skromna, dotąd zwykle wynosiła jeden do dwóch procent, to nominalnie cały czas rosła, a zarząd zapowiada, że to się utrzyma. To obietnica, którą w ubiegłym tygodniu w webinarze StockWatch kropka p l złożyli prezes i wiceprezes CyberFox. Nasze dywidendy są co roku coraz wyższe, średnie tempo ich wzrostu to blisko pięćdziesiąt procent i chcemy tę dynamikę w kolejnych latach utrzymać. Tak zapowiadał wiceprezes CyberFox Robert Stasik, dodając, że spółka należy do indeksu W I G D I F, jest jednym z zaledwie trzydziestu emitentów na G P W, którzy wypłacają dywidendy systematycznie od co najmniej pięciu lat. Menedżerowie omówili także wyniki oraz projekty i perspektywy biznesowe na kolejne kwartały. Jak komentuje analityk StockWatch kropka p l, CyberFox to spółka o solidnych fundamentach, która nie jest notowana ze zbyt wysoką premią wobec innych podmiotów z branży, a ma apetyt na przyspieszenie rozwoju. Jak zauważa Aleksander Bożencki, kluczem w tej sytuacji będzie dobre zarządzanie kapitałem i pilnowanie, aby nie rosnąć za wszelką cenę. Jednak historia transakcji grupy CyberFox pokazuje, że menedżerowie wiedzą, co i po ile kupować. Jego zdaniem nie jest jednak pewne, czy znajdą na rynku podmioty, które zagwarantują wysokie zwroty dla akcjonariuszy. Jak dodaje specjalista, potencjał CyberFox tkwi w monetyzacji klientów i akwizycjach. CyberFox wygenerowało w ostatnich latach bardzo wysokie stopy zwrotu dla swoich akcjonariuszy. Zarząd ma ambitne plany rozwoju, ale aby to się udało, zdaniem eksperta StockWatch kropka p l potrzebne są trzy rzeczy. Chodzi o poprawę monetyzacji obecnych klientów, akwizycję nowych klientów i konsolidowanie rynku, jak podkreśla analityk. I to już wszystko w tym materiale. Zachęcam do odwiedzenia nas na StockWatch kropka p l po więcej informacji z G P W i innych rynków. Jednocześnie do sprawdzenia naszych publikacji historycznych na YouTube. Tam znajdziecie wiele analiz innych spółek. Natomiast gdybyście mieli propozycje dotyczące tego, jakie spółki chcielibyście, żebyśmy przeanalizowali w przyszłości, również podzielcie się tym w komentarzach pod nagraniem. A teraz już do zobaczenia w kolejnych materiałach.